Na Ogrodach Muzycznych jedna z najlepszych polskich orkiestr kameralnych. NFM Leopoldinum Orkiestra pod dyrekcją Aleksandra Sitkowieckiego, wybitnego skrzypka brytyjskiego. I w programie rzecz absolutnie niebywała. Dwa razy pory roku. Pory roku Astora Piazzolli prosto z Buenos Aires, a w drugiej części pory roku Vivaldiego oczywiście, ale w wersji niezwykłej Maxa Richtera z roku 2012. Wyjątkowy koncert, być może jeden z najważniejszych na tegorocznym festiwalu. Zapraszam serdecznie.